Jak się okazuje, samotne matki są łatwe i niewarte uwagi. Mam 35 lat i dziś wyświadczyłem przysługę mojej żonie Yue. Brat jej bliskiej przyjaciółki, Cletus, niedawno przeprowadził się do naszego miasta, a moja partnerka pomogła mu zdobyć pracę w hotelu, w którym piastuje stanowisko menedżerki do spraw relacji z gośćmi. Pomimo 25 lat na karku, mężczyzna był niedostosowany społecznie i nie miał żadnych przyjaciół. Dlatego Yue poprosiła mnie, abym zabrał go na lunch. Dopiero kiedy go poznałem, zdałem sobie sprawę, że określenie nieprzystosowany społecznie nawet w połowie nie oddawało jego nieudolności. Facet był odrobinę niegrzeczny, przygłupi i niezbyt przypadł mi do gustu. Mimo to pozostawałem uprzejmy, bo zobowiązałem się zabrać go na lunch i zamierzałem tego słowa dotrzymać. W trakcie naszej wycieczki po mieście odwiedziliśmy takie miejsca jak Muzeum Ripleya i Salon Gier, a dopiero potem poszliśmy coś zjeść. Zajęliśmy miejsce przy drzwiach, złożyliśmy zamówienia i prowadziliśmy niezdarną konwersację, gdy do restauracji weszła samotna kobieta z wózkiem. Kiedy Cletus ją dostrzegł, jego zachowanie drastycznie się zmieniło. Uleciało z niego wszelkie zakłopotanie, a jego miejsce zajęła wściekłość i obrzydzenie. Dopiero wtedy ujawniła się jego prawdziwa natura. Zapytałem go, czy coś się stało, a on odpowiedział: to obrzydliwe. Nie za bardzo rozumiałem, o co mu chodzi, dlatego poprosiłem, aby rozwinął. Cletus potrząsnął głową z niedowierzaniem, po czym wskazał palcem kobietę z wózkiem, powtarzając swoje słowa. Spojrzałem na niego zdziwiony i zapytałem, co jest obrzydliwego w matce z dzieckiem, a on odparł, że kobieta jest doszczętnie zrujnowana. Musiał dostrzec mój wyraz twarzy, bo chwilę później wyjaśnił mi, co miał na myśli. Było mu żal dzieciaka, ponieważ uważał, iż ta pani puszczała się na każdej imprezie, co zaowocowało wpadką. Niestety niewiele mi to pomogło i dalej nie potrafiłem zrozumieć jego punktu widzenia, dlatego poprosiłem o dalsze wyjaśnienia. Wtedy w końcu przeszedł do sedna i powiedział, że przez takie ladacznice jak ona nie może sobie znaleźć kobiety, bo wszystkie są łatwe i rozkładają nogi przed pierwszym lepszym mężczyzną. Następnie dodał, iż nigdy nie umówiłby się z kobietą, która ma dziecko, ponieważ jest już zużyta. Szczerze wierzył, że samotne matki wychowują dzieci na przestępców i prostytutki, ponieważ nie potrafią sobie poradzić bez prawdziwego mężczyzny u boku. Według niego obecność faceta w rodzinie była kluczowa, aby dzieciaki mogły się poprawnie rozwijać i tylko w taki sposób można im zapewnić świetlaną przyszłość. Byłem w kompletnym szoku, dlatego zapytałem Cletusa, czy aby na pewno wszystko z nim w porządku.
Kto normalny patrzy na kobietę z wózkiem wchodzącą do restauracji i myśli sobie, że jest puszczalską zdzirą, ponieważ samotnie wychowuje dziecko. Nic o niej nie wiedział, nie miał zielonego pojęcia, kim była i czym się zajmowała, ale zobaczył dziecko i uznał, iż musi być łatwa. Następnie zwróciłem uwagę na to, że w swojej argumentacji dobitnie podkreślił, iż dziecko potrzebuje ojca, aby nie wyrosnąć na przestępcę. I dlatego właśnie powinien umawiać się z samotnymi matkami. Idąc jego tokiem rozumowania, należałoby stanąć na wysokości zadania i dla dobra społeczeństwa wziąć taką kobietę pod opiekę oraz wychować jej potomstwo. Tymi słowami skończyłem swój wywód, wprawiając Cletusa w osłupienie. W międzyczasie do restauracji wszedł naprawdę przystojny mężczyzna, odszukał kobietę wzrokiem, podszedł do niej i pocałował ją w policzek, a następnie zajął miejsce przy stoliku. Z ich rozmowy i zachowania wynikało, że byli małżeństwem. W tym momencie byłem tak zniesmaczony postawą mojego towarzysza, że postanowiłem zapłacić za jedzenie i odwieźć go do domu. Kiedy dojechaliśmy pod jego mieszkanie, powiedziałem mu, iż musi zmienić swoje nastawienie i podejście do ludzi. Ostrzegłem go, że jeśli dalej będzie się tak zachowywał, to skończy sam jak palec. Kobiety potrafią rozpoznać, kiedy ktoś jest złą osobą, a po Cletusie widać to na pierwszy rzut oka. Na koniec dodałem, że kiedy po raz pierwszy wsiadł do mojego samochodu, wiedziałem, iż coś jest nie tak. Wtedy nie potrafiłem tego sprecyzować, ale miałem przeczucie. Dla własnego dobra kazałem mu nad tym popracować, po czym odjechałem. Później tego samego dnia, kiedy Yue wróciła z pracy, opowiedziałem jej wszystko i wyjaśniłem, że nie chcę mieć nic wspólnego z Cletusem. Wredna staruszka kazała mi się zamknąć. Jakiś czas temu byłam na pływalni z moim 3-letnim synem. Basen, z którego korzystaliśmy, miał kształt litery L i był podzielony na część główną z torami pływackimi oraz mały płytki kwadracik teoretycznie przeznaczony dla dzieci. Poza nami na miejscu była jeszcze starsza kobieta, mocząca swoje pomarszczone dupsko w sekcji dla dorosłych. Mój syn uczył się pływać bez rękawków, dlatego korzystaliśmy z jednego z dostępnych torów. Kiedy w końcu udało mu się po raz pierwszy przepłynąć całą długość, staruszka bez żadnego powodu się do nas przypieprzyła, twierdząc, że nie możemy korzystać z tej części basenu, ponieważ jest ona przeznaczona dla osób powyżej 18 roku życia. Najchętniej wygarnęłabym jej, co o niej myślę, ale nie mogłam tego zrobić przy moim nad wyraz elokwentnym trzylatku. Zamiast tego grzecznie zwróciłam uwagę, że tylko ona znajduje się w sekcji dla dorosłych, o czym świadczył znak powieszony nad jej głową. Oczywiście wiedźma nie potrafiła odpuścić i zaczęła narzekać, że opłaca składki członkowskie, podobnie jak ja, wytykając mi, iż jestem w błędzie. Dosłownie wpadła w szał jak jakieś rozwydrzone dziecko.
Dobrze, że miałam doświadczenie i wiedziałam, jak się zachować w takiej sytuacji. Momentalnie zmieniłam ton głosu i zaczęłam ją traktować, jakby rzeczywiście była dzieckiem. Przez cały czas musiałam nad sobą panować, ponieważ mój synek był tuż obok. Widzę, że jesteś zdenerwowana i bardzo mi z tego powodu przykro, ale fakt faktem wolno nam korzystać z tej części basenu. Kobieta jeszcze przez chwilę wylewała swoje żale, ale spokojnym, matczynym głosem udało mi się ją w końcu doprowadzić do takiego stanu, że po prostu kazała mi się zamknąć i odpłynęła. Mój synek zwrócił na to uwagę i stwierdził, że kobieta zachowała się bardzo niegrzecznie. Masz rację, synku, odpowiedziałam na tyle głośno, aby jędza mnie słyszała. Ta pani zdenerwowała się, ponieważ nie mogła postawić na swoim. Ale to prawda, jej zachowanie było bardzo niegrzeczne. Potem młody przepłynął jeszcze parę długości, a ja bardzo głośno i energicznie mu kibicowałam. Po wszystkim poszłam do recepcji, gdzie dowiedziałam się, że kobieta próbowała złożyć na mnie skargę, ale to ja miałam rację, więc kazano jej spieprzać. Rozwydrzona para przez pomyłkę zabrała naszą niebiańską gorącą czekoladę. Jestem dorosła i mieszkam w Kopenhadze z dala od rodziny. Z tego powodu moje siostry sporadycznie wpadają na kilka dni, aby spędzić razem czas, coś pozwiedzać i wyjść na jakieś dobre jedzenie. Młodsza z nich była u mnie całkiem niedawno, bo w grudniu i razem cieszyłyśmy się światełkami, widoczkami oraz świątecznymi przysmakami. Pewnego mroźnego dnia zdecydowałyśmy się odwiedzić malutką kawiarnię, która słynie z przepysznej oraz niebanalnej gorącej czekolady. Co prawda była ona dość droga, ale zdecydowanie warta swojej ceny. Słony karmel i klementynki tworzyły nietuzinkowe połączenie, a sposób podania był ucztą dla oczu. Oczywiście mogłyśmy zamówić coś tańszego, ale to był ich instagramowy specjał. Moja siostra zajęła nam stolik, a w tym czasie ja ustawiłam się w kolejce, aby zamówić te dwie czekoladowe pyszności. Ludzi nie brakowało, ale udało mi się dostać do kasy dosyć szybko. Zostałam uprzejmie przywitana przez boginię czekolady, która poprosiła mnie o moje jakże kobiece imię, po czym przyjęła zamówienie. Następnie zostałam poinformowana, iż przygotowanie tego boskiego nektaru zajmie im około 10 minut. Postanowiłam więc wrócić do mojej siostry, siedzącej na drugim końcu pomieszczenia, aby nie czekać na zamówienie w samotności. Po upływie 10 minut do lokalu weszła para nastolatków, którzy zajęli stolik przy ladzie. Chłopak złożył zamówienie, wrócił do swojej lubej, a chwilę później zostało wyczytane moje imię. Siedziałam do nich tyłem, dlatego nie widziałam, co się dokładnie stało, ale siostra wszystko mi opowiedziała. Z jej relacji wynika, że przebiegli nastolatkowie wykorzystali chwilę nieuwagi czekoladowej bogini i gdy ta na moment się odwróciła, zwędzili nasze zamówienie. Gdy po paru sekundach wstałam z krzesła i podeszłam do lady, zastałam przy niej jedynie ból i rozpacz.
Na szczęście jedna z baristek akurat przyniosła kolejne zamówienie, dlatego zapytałam ją, co się stało z moim. Kobieta była równie zdziwiona co ja, ponieważ myślała, że już je odebrałam. Na szczęście z odsieczą przyszedł nam Bóg gorącej czekolady, który wskazał palcem na parę złodziejaszków, twierdząc, iż to oni są odpowiedzialni za całe to zamieszanie. Nastolatkowie nie zdawali sobie sprawy, że są w centrum uwagi i jak gdyby nigdy nic robili masę zdjęć, które później pewnie wrzucili na Instagrama. Gdy podeszliśmy do nich, aby zapytać, co zamówili, zaczęli kłamać jak z nut. Chłopak stwierdził, że jego dziewczyna chciała się napić czegoś wyjątkowego, a nasza czekolada stała na ladzie od dobrych 5 minut i nikt po nią nie przychodził. Były to oczywiście wierutne bzdury, ponieważ od wyczytania mojego imienia do zniknięcia napojów minęło zaledwie kilka sekund. Poza tym, nawet gdyby stały tam godzinę, nie mieli prawa ich sobie przywłaszczać. Baristka powiedziała, że para będzie musiała cierpliwie poczekać na swoje zamówienie. Tym razem głos zabrała dziewczyna, odpowiadając słowami „znalezione, nie kradzione” i zmierzyła mnie przy tym triumfalnym spojrzeniem. Miałyśmy tego podziurki w nosie, dlatego zapytałyśmy chłopaka, jakie imię podał przy składaniu zamówienia, a on stwierdził, że takie samo jak ja, stąd całe to nieporozumienie. Oczywiście nie potrafił określić, jakie dokładnie było to imię, do reszty się pogrążając. Jego dziewczyna zaczęła się denerwować, podczas gdy on próbował mnie przekonać do zamówienia sobie czegoś innego. Brnął w zaparte, twierdząc, że wyraźnie zaszło jakieś nieporozumienie, o które nie mam prawa ich obwiniać. Na szczęście baristka była po mojej stronie, ponieważ najzwyczajniej w świecie miałam rację. Kobieta zaproponowała, iż może przygotować dla mnie nową porcję czekolady, chyba że bardzo zależy mi na tej. Zapytałam więc, czy para złodziejaszków będzie mogła zatrzymać moje zamówienie, jeśli przystanę na jej propozycję, na co ta przytaknęła. Oczywiście powiedziałam, że bardzo mi zależy na odzyskaniu mojego niebiańskiego przysmaku, co doprowadziło nastolatkę do łez. Na moją prośbę baristka zabrała im czekoladę sprzed nosa i przekazała ją w moje ręce. Kiedy tylko odeszłyśmy od ich stolika, przeprowadziłam dogłębną inspekcję i doszłam do wniosku, że nasz napitek zdążył wystygnąć, a w jednym z kubków było więcej łez niż czekolady. Lubię słony karmel, ale to była drobna przesada, dlatego poprosiłam o wylanie napojów i przygotowanie nowych. Tym razem zamówienie zostało z uśmiechem dostarczone prosto do naszego stolika. Wraz z siostrą stwierdziłyśmy, że czekolada rzeczywiście smakowała nieziemsko i rozkoszowałyśmy się nią na oczach pary złodziejaszków, która mogła jedynie pomarzyć o dostąpieniu takiego zaszczytu jak my.